I co możemy zrobić z tymi śmieciami? Skoro one już są, musimy się jakoś ich pozbyć. Nie wiem, można by je gdzieś wysłać. Na przykład w kosmos. Może do sąsiada. Słuchajcie, mam odkurzacz do tego. Odkurzacz, popularna rzecz do sprzątania. Ale zobaczmy, czy uda nam się wysłać w kosmos jakiś śmieć. O, w kominku zakładajmy. Dobrze. I wysyłamy. No nie bardzo, może próba numer 2. Może doleci. I... Uwaga! No nie, no nie. Wiemy, że śmieci trafiają w naszego sąsiada, to jeszcze przecież wcale się ich nie pozbyliśmy.
Czyli jak powstaje faktyczny obraz, czy jak kręcimy, prawda, całość. Może skupmy się na samym eksponacie. W eksponacie tym mamy narysowanych kilka zdjęć, klatka po klatce, tak jak na kliszy filmowej, prawda? Też obraz utrzymywany jest, mamy serię zdjęć, które następują po sobie w małym opóźnieniu. I dopiero jeżeli zaczniemy tym szybko obracać, jeżeli nasze oczy będą wystarczająco szybko dostawać obraz jeden po drugim, to możemy zobaczyć płynność tego ruchu. Trzeba się delikatnie nachylić przy tym eksponacie, zajrzeć przez te szpary i zakręcić. I nagle widzimy, że nasz nieruchomy krokodyl zaczyna przebierać rękami, zaczyna przebierać nogami, tak jakby szedł. Im więcej takich klatek w filmie stworzymy, tym obraz będzie płynniejszy. Ale oczywiście w końcu tych klatek będzie tak dużo, że przestaniemy widzieć różnicę, bo zwyczajnie nasze oczy przestaną za tym wszystkim nadążać.
A czyli jeden film składa się z wielu takich małych obrazków.
Dokładnie, dokładnie tak. Kiedy coś nagrywamy, czy to w postaci cyfrowej, czy może teraz rzadziej w analogowej, czy na takich starych kliszach, tak naprawdę aparat tam, kamera wykonuje nam całą serię zdjęć. Tak jak aparat fotograficzny robi jedno, tak kamera robi tak jakby ich bardzo, bardzo dużo, jeden po drugim. Więc różnica pomiędzy jednym a drugim zdjęciem jest bardzo minimalna. Ale jeżeli wyświetlimy je stosunkowo szybko, jedno po drugim takie zdjęcie, to zaczynamy widzieć ruch, zaczynamy widzieć płynność przechodzenia jednego zdjęcia w drugie.
A jaka musi być taka szybkość?
Dla ludzkiego oka wystarczy 30 klatek na sekundę, to już jest bardzo płynny film. 60 klatek na sekundę to już będzie super. Natomiast takie kamery, w których chcemy zobaczyć coś w zwolnionym tempie, na przykład jak pęka balon, albo jak kropla wody uderza o powierzchnię jakiegoś przedmiotu, no to musielibyśmy mieć już takich klatek powiedzmy 200 na sekundę, czyli no bardzo dużo, prawda? Sekunda to jest i już, a musimy w tej sekundzie, nasze oczy muszą odebrać aż 200 takich zdjęć, żebyśmy zobaczyli, znaczy inaczej, w zwolnionym tempie musimy nagrać aż 200 takich zdjęć, a odtworzyć je sobie wolniej, żeby znowu nasze oko za nimi nadążyło.
Dziękuję.
Ja również dziękuję.
Jak działają te koła?
Tymi kołami trzeba rozkręcić. Działają dosyć podobnie do zwykłych kół, prawda? Mogą się obracać. Tym, co czyni ten eksponat niesamowitym, jest dopiero to biało-szare krzesło. Jeżeli usiądziemy na krześle, trzymając koło rozkręcone i zaczniemy nim przechylać, zacznie się dziać coś naprawdę niesamowitego. Tak naprawdę przydałby się nam jakiś ochotnik, a jeżeli nie znajdziemy, to ja zaprezentuję, jak ten eksponat działa. Mimo że nie odpychałem się od ziemi, to kręcące się koło zaczęło obracać również mną. Steruję nim troszeczkę jak kierownicą. Kiedy je przechylę, koło swoją siłą obrotu zaczyna kręcić też mną. W fizyce nazywa się to pędem. Chodzi głównie o to, że rozkręcony przedmiot dosyć ciężko jest zatrzymać. On już podróżuje, jest w ruchu. Więc kiedy ja nim kręcę, obracam, on próbuje obrócić mną. Jeżeli jestem na krześle, które łatwo się obraca, koło nie ma problemu. Zaczyna kręcić mną. Natomiast jeżeli wstanę i przechylę koło, nagle czuć, jaką wielką siłę ona w sobie magazynuje. Możemy tobie zaprezentować to na tym mniejszym kole. Rozkręcę, przytrzymam ci mikrofon. Trzymaj koło i przechylę teraz, przechylę w jedną, w drugą stronę. No właśnie, czujesz jaka siła, prawda? Jak chce ci...
Tak, nie mogę tutaj, tylko to robi to, co chce. Koło robi to, co chce.
No właśnie, kiedy ty próbujesz nim obrócić, ona próbuje obrócić twoimi rękami.
Tak. Tak, obraca, a ja nie mogę prosto tego przychylić. Dziękuję.
Słuchaj.
Dziękuję, bardzo, bardzo to interesujące, naprawdę.
Ja również bardzo dziękuję i myślę, że jeszcze jest tu dużo fajnych rzeczy do zobaczenia dookoła.
No raczej.
Agnieszka. A wiesz, co tutaj jest?
Nie wiem.
A ty?
Ja nie wiem, jestem Ola, nie wiem.
Szara kula.
To nie jest szara kula, to jest mobilne planetarium. Po to jest. To jest takie planetarium w wersji mini, tak? Chodzi o to, żeby można było zobaczyć gwiazdę, czy filmy o gwiazdach, nie jeżdżąc do Olsztyna, czy nie jeżdżąc do Warszawy. To mini planetarium, czy mobilne planetarium umożliwia to, żeby zobaczył, jak wyglądają według najnowszych badań, z czego się składają, ile jest sond kosmicznych, które obecnie pracują i w jaki sposób wygląda przyszłość naszej astronomii.
Dlatego jest tutaj takie duże zainteresowanie.
Tak, astronomia jest obecnie chyba nauką, która się najszybciej rozwija. Poza tym, jak głośno jest w telewizji, przecież jest wiele sond, które dopiero teraz doleciały do planet, które chcemy badać.
Czyli tutaj można zobaczyć różne gwiazdy, różne planety i różne księżyce.
Planety. I różne księżyce.
A co jeszcze można zobaczyć?
I zjawiska, które zachodzą. Różne zjawiska, które zachodzą w naszym tym. Oczywiście to, co zachodzi o meteorach, o meteorytach, jaka jest różnica między asteroidami. Oczywiście można tutaj w mobilnym planetarium zobaczyć też filmy związane z historią. Jest w ofercie mobilnego planetarium są filmy, które chcą pomóc odnaleźć początki człowieka, tak? Kiedy w ogóle zaczął człowiek chodzić po ziemi, tak? Jak wyglądał pierwszy człowiek? Nawet takie rzeczy są.
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co, dzięki.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas 24 godziny na dobę.